Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku Fortnite'a i dzisiaj nagrywamy odcinek z tej okazji, że y, dzisiaj będziemy y, zwiedzać części mapy, na których jeszcze nie byliśmy. Y, zobaczcie, y, na razie tyle mapy odkryłem i my właśnie będziemy odkrywać te szare miejsca. Y, no i się właśnie postaramy je odkryć. Y, ogólnie będę może latać gdzieś tutaj na te tereny, bo ja ogólnie nie lubię latać na tereny zimowe, bo tam jest czasami pełno osób. No ale dobra, zaczynamy. Dobra, dobra, sklep sprawdzałem już dzisiaj nawet. Chociaż możemy jeszcze sprawdzić. O, nowe rzeczy, a nie, jeszcze nie doszło nowych rzeczy, okej. Myślałem, że doszły. <clears throat> Dobra, okej. O, no jesteśmy. Zaraz będzie y, bus. O, zobaczcie, to jest ten bus, słuchajcie, który się zaraz będzie odpalać. I on będzie dosłownie pięknie wyglądać. Zaraz się odpali, słuchajcie, zobaczcie. Tutaj tam, zobaczcie, jakie kawałki mapy, tam. Tam, jakie kawałki. O, gościa walnąłem. Słuchajcie, zaraz będzie już, yy, no. O, coś się już robi. Oh man, no boy. Oh boy, naprawdę. Dzisiaj ta, tutaj polecimy. Yy, tam, tam dokładnie. Ale słuchajcie, zobaczcie, właśnie ja już parę razy, yy, dwa razy nagrałem dokładnie, że jak ten bus się odpalał, że już, że jak już było przygotowywania, były przygotowywania do yy, wylotu już, do lotu. Yy, no i no naprawdę tam taki mocny gaz, mówię wam. A co tam takie czarne? Dziwnie. Co ja zaznaczyłem? Zaznaczyłem idealnie na rzeczkę. Tak, to jest rzeka. Nawet widać, że tam są rybki, bo są takie te białe. No i co? Jeszcze nie odkryliśmy? Aha, bo my jeszcze nawet na ziemię nie wylądowaliśmy, beka. Chociaż sobie tutaj wylądujemy.
Co to jest za broń? Aha, okej, ja jej nie lubię. <laughs> To pierwsze bym powiedział, że jej nie lubię. O kurde, ile rybek. Rybeńki. Ile rybeniek. Cztery ryby już mam. Trzy granaty sobie weźmiemy tak dla beki. Co jeszcze? Jeszcze się nie zniszczyło. Co? Co? Jeszcze się nie zniszczyło? O? Tam są te stworki. I co jest? Co? Jeden strzał i już po nich? Co to było? LOL? Co to było? What? Mam taki piękny domek. O, mój ulubiony kolor, niebieski. To jest naprawdę mój ulubiony kolor. Bardzo lubię ten kolor. A, apteczka. To ja nie biorę apteczki. Ja, ja sobie dzisiaj wezmę rybki, słuchajcie. Sobie dzisiaj wezmę rybki. Ja słuchajcie, sobie dzisiaj rybki wezmę jako leczenie zamiast apteczki. Rybki, rybkami, jeśli masz dużo rybek, to możesz się nimi yy, le, yy, wyleczyć yy, szybciej. Dużo szybciej niż yy, apteczką. Tak, ale tak nie chcę. W ogóle są drzwi otwarte, ktoś tu był. Tutaj sobie pójdę. Tylko tutaj... Ej, w ogóle to jest gościu z tamtego sezonu. Ewi. Ona jest z tamtego sezonu. No, z tamtego sezonu jest beka. Znaczy nawet rozdziału, no bo słuchajcie, nowy rozdział jeszcze jest, co nie? Tutaj ściana poniszczona. Kurde, takie poniszczone. Może ja ją rozwalę, czy nie? Może ja ją dziabnę. O, pięknie! Likwidujesz Ewi. A jak zwykle yy, te skórki, te, z którymi można rozmawiać, oni, one zawsze mają yy, jakieś szare bronie. Zawsze. Muszą mieć jakieś takie nubowskie bronie. Dobra, jedziemy.
Ej, widzieliście, jaki ten kurczak miał kolor? O kurde, ale odbiło. Tamten jeszcze. Co jest, nie walnęło? A, walnęło, okej. Co to? Kurde, mam tylko cztery amunicje! Do, do shotguna. Dawaj, szybko muszę uzbierać. Ja nie mogę iść z taką amunicją w życiu. Ja nie chcę. Za chwilę ulepszanie. W zasadzie teraz mogę już. To się zrobi. Mechaniczny. Nie, dobra. Whee! A, w, a w, my ogólnie mieliśmy lecieć na te tereny yy, jeszcze nieodkryte. To chodźmy zaraz już na te tereny właśnie, żeby je pozwiedzać. Co nie? No nie, chcę tego shotguna, ja zawsze biorę jednego, a nie milion. Milion shotgunów. O, o, dobra, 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 dobra. Moja ulubiona. To jest na serio moja ulubiona broń. Bardzo ją lubię. Co jest? O, niebieskie, to może ja to wezmę, czy nie? No, wezmę to, wezmę. Czy tutaj, jeszcze tam kolejna skrzynka widziałem. Opa, tutaj i jeszcze tutaj, o panie. O bo, ile tego jest. Chodźmy na kolejny teren mapy. Póki strefa jest grzeczna i na mnie wchodzi w drogę. O, sobie użyłem jednego. Mam już całe H P. A bo może rzeczywiście może pójdziemy wilkiem. Pięknie. No i dawaj, odkrywaj. No i co teraz? Ja powinienem już odkryć to. Dlaczego ja tego jeszcze nie odkryłem? Chodź tu. O, czekaj, no. Te też wybuchły.
Jest miasto? Tak jakby małe, takie mega małe miasto. Kurczak. Pięknie. Dawaj mi świetliki! Jedziemy! Dawaj, idziemy podpalić. Siu! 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 A tu się w ogóle coś pali? Ej, co jest? Dlaczego to się nie pali? O man, jak to widać. Ten dom cały spalony, a to nic. Się nie spaliło. Się nie wiem dlaczego. O, się ten teren odkryłem. Idziemy odkrywać kolejny teren. Już trzeci to będzie wtedy. Albo czwarty, nie wiem w sumie. Nic ciekawego nie ma. Co to jest? Co to było? Widzieliście? Essa. Essa. Bum. Panie, ja mam mało amunicji. Dawajcie amunicję. Bo nie mam.
Co tyle tam ptasiorów? Ale ptaków pełno. Uuu! On tutaj nie wejdzie. To chodźmy zbierać amunicję, bo ja prawie nic nie mam. Ej, ale teraz ten dom taki ciemny, on teraz naprawdę tak strasznie wygląda. On strasznie teraz wygląda, taki ciemny dom. Co?
Co? To ile gościu miał H P? Aż tyle? Jezu no. O dobrze, wal go, wal go, no, no, no. Dobrze. O, no i pięknie. No i tak go masz walić, dobrze. Co jest, jakiś lag? What? Jak on go rozwalił? To był lag dziwny. No i bijemy go aż do, ty, aż do tysiąca. Da się do tysiąca chyba. Do tysiąca się da! Ale beka, da się do tysiąca. No dobra, teraz polecimy tutaj. <laughs> Ej, dawaj, można się tutaj schować, lol.
No, tutaj jest jeszcze. U, ta skrzynka i ta skrzynka! A w niej młot! No to pięknie. Dobra, mamy młot. Tego się nie da zniszczyć. O nie, da się.
Ja. Nie, biorę to w sumie. Eee!
O, się tutaj odepchniemy, ale to będzie wysoko. Uuu! Kolejny młot. U, to epickie. Biorę. Piękne. Kurde, ja nie chcę walnąć. Chcę się odepchnąć. Bum! Bum! Wow! Bum! What? To zniknęło. I bum! O, to się da zniszczyć. Ha. O, dzisiaj zamiast y, otwierać skrzynek, to będę je niszczyć. What? Ej, no jak? Nie no. No dobra, słuchajcie widzowie. Je-, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.